Ja to nagrywam. Z tego sobie mogę przecież zrobić zdjęcia. Widzicie, nawet jest, nawet jest tak, nawet jest jaśniejsza niż w tym, niż na rzeczywistości.
Znaczy będzie, fi- będzie filmik? Mhm.
Tak mi się wydaje. Proszę, jaka pozycja. <laughs> Szczęście pełne. O, słuchajcie, tam coś biegnie. Tam coś biegnie.
To ten.
A to ten z, z Kowala.
No, no, dzidziuś.
On za nami chyba przyszedł niestety.
Te.
Gabi ugryzł się w tyłek.
<laughs>
Łej.
No i co? Koniec? No, filmowana jesteś, pewnie, że tak.
O, się roz, rozmyło się.
O, o, o. Pocałunki, pocałunki, proszę bardzo. Tricolor. <laughs>
No pobawcie się jeszcze trochę. Gabi, dawaj oje.
No co, no co, no co, ale zioniesz, ale zioniesz. Starczy? Starczy tej zabawy? No. O Jezu.